Dzień dobry, cześć i czołem. Gotowe dania z Żabki do mikrofali, takie bardziej obiadowe, bez makaroników, bo całą lodówkę jest jeszcze przeróżnych makaronów i trzy produkty sałatkowe oraz trzy kanapkowe, takie na zimno je sobie spróbujemy. Takie na szybko, bo jakby do auta trochę, jak nie masz nic.
Bez podgrzewania. Takie letnie, wiecie, nie?
Dobra, lecimy. Sztaba, co pierwsze? Na ciepło czy na zimno?
Nie, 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 nie. Bierzesz tackę, obojętnie jaką, i sprawdzasz, kto ją wyprodukował. Bo zaraz wyjdzie, że Jędruś też to produkuje.
To wygląda pięknie. Grillowany plaster schabu z ziemniakami w marynacie, zasmażoną kapustą i pieczoną mieszanką warzyw. Otwieram.
No ale nie otwieraj, a może to trzeba dziurkować?
Dla uzyskania najlepszych rezultatów podgrzej w kuchence mikrofalowej. Zdejmij papierowe opakowanie, nakłuj folię w kilku miejscach. Ma to <clears throat> trzy i pół minuty. Jak to się grzeje, to jest idealny czas, żeby sprawdzić, jak duży jest stosunek chemii do normalnego żarła. Zasmażana kapusta trzydzieści siedem procent bez chemii. Pieczone ziemniaki, bla bla bla, bez chemii. Sól, glukoza, cukier, przyprawy.
A tam jest napisane bez chemii, bez chemii czy dodajesz?
Nie, ja, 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 ja tam wiesz, że w marynacie bla bla bla, omijam. Schab wieprzowy, olej rzepakowy, regulator kwasowości, cytrynian sodu jest ok, sól, przyprawy, K B B, pieczone warzywa siedem i pół procent. Produkt może zawierać mleko, ja zero chemii. Zajebisty skład. Uuu, a, ale miękko, ale pachnie. Ziemniaczki, fasoleczka, zasmażana kapusta. No kurwa. <laughs> Przepraszam.
Jak ładnie zaczął o tym mówić, tak miło.
No, no nie, tak po polsku.
Kurwa, zajebiste.
No w sensie chciałem, czego chciałeś od życia. Sztaba, od czego zaczynamy?
Nie no, ziemniak.
No, nie? Jakoś tak jest.
Nie wiem, dlaczego człowiek zaczyna tak, ale zawsze od ziemniaka.
Ale twardy.
Ale ładne, ja lubię małe, okrągłe.
O Jezu.
Ja nie lubię chyba krojonych ziemniaków w kostkę.
Surowy.
Ale on surowy, ja nie mam w środku surowego.
Twardy, surowy, rzępolisty.
Ja zjadłem bardzo miękkiego ziemniaka, który był prawie...
Nie ma opcji. To zjedz tego. Jak powiesz, że ten jest miękki, to...
No kurwa, ten jest twardy.
A, no to miałeś innego gotowanego. No,
No to mówię, że jeden... Ja zjadłem. Surowy w środku.
<laughs> no surowe ziemniaki. A, a. No tak.
No ale dobra, ale dobra, ale jakby wszystkie takie były, no dobry, nie?
To dobry, to dobry, dobry.
No ale ten to jest tragiczny.
Pół miękkie, pół ugotowane.
Ale one mają mniej więcej te same rozmiary. Tym bardziej, że teraz wziąłeś y, większego niż ten i tak był miękki.
Ale fasolka chrupiąca.
Coś nie pykło z ziemniakami.
Z ziemniakami nie pychło. Kapusta, kurde, też przytwardawa, ale fajnie doprawiona. W ogóle młoda.
Ale kapusta chyba nie może być taka rozmiękła.
Taka młoda. Młoda, nie, nie jest miękka, jest chrupiąca, ale taka młoda, zasmażana kapusta. Żadna ostra, żadna kwaśna.
O nie, ta jest dobra. To, to, to jest dobra.
Bardzo dobra. Bardzo dobra. Co to jest za mięso w ogóle?
No schab.
Tnę go takim nożem, ale jest żyłkinson.
Kurczę, jest napisane schab grillowany. Ja się zastanawiam, czy on w ogóle widział, jak wygląda grill.
Ale jest z mikrofali, schab grillowany z mikrofali. Przyprawa totalnie mi nie leży. Rozpływa się w ryju.
Bo to jest schab.
No, a schab potrafi być suchy i tak dalej. Gumowaty to jest nie to, że oczywistość, ale jest z mikrofali. On dostał gumy z mikrofali.
To jest bardzo dobre danie.
Daję kredyt zaufania, mówiąc dobrze o tym daniu, ponieważ dla mnie kompozycja, Tych małych ziemniaczków. Do tego fasola, do tego zasmażana, delikatna, młoda kapustka. Ona jest świeża, dużo ma koperku. Plus ten kawałek mięsa, to trochę jest garnisz, no. Niestety to jest garnisz.
To wszystko było w jednej tacce zmieszane, nie?
Tak.
I wygląda super. A tu masz podzielone, to też jest kotlet schabowy. Już tak nie wygląda, jak to już jest pióre coś, no.
Niestety my już trochę wiemy, co tu się będzie działo. Czy chcemy przyznać jakąś ocenę? To oceń teraz i będziesz mógł zmienić.
Czy nie? Ale zakładamy, że ziemniaki będą zawsze miękkie.
Tak, ta, kredyt zaufania.
To osiem.
To ja daję siedem i to też jest ten kredyt. Wygląd taki, jak wsadziłem.
Ale rzeczywiście popatrz, jaka ta jest wodnista, ta była taka, zachowała swój ten.
No, no nie, no teraz jest porównanie, panie Sebastianie. Zaczęliśmy od ziemniaczków, to ziemniaczki. I to jest przykład tych ziemniaczków. Czasami one mnie odrzucają, czasami mam na nich ochotę.
Plastelinka.
Nie mógłbym aż tak źle o nich gadać dzisiaj.
A wiesz dlaczego? Bo są przyprawione, w sensie słone.
Słone, dobre pire. Mięsko, panie Sebastianie. O, panierka mi została na mięsku. To jest ten znany smak. Ja bym mógł się założyć, że to Jędrek robi.
Jedno jest pewne, jakby to wrzucić na patelnię, zacnie.
Mhm. Dobry produkt. O, nie, to jest Jędrek. Nie ma co tutaj yy, rozchodzić. To jest...
Kurde, ani nie kwaszona, ani nie młoda.
Aha. Ja tutaj dam yy, takie pięć, a ty co tu dajesz?
Ja dam cztery, bo chciałbym mieć troszkę więcej emocji. Kotlet mielony z puree ziemniaczanym i buraczkami.
Nienawidzę tego zapachu. Nienawidzę zapachu octu z buraków.
Kotlet nawet od góry jest mokry.
O Jezus!
Ale wszedłeś łatwo, nie?
O Jezu! Ty, nie, to się nie kroi, to się, patrz, pyk. Nie wiem, co się z tym robi.
Pasztet.
To jest pasztet. Ale ziemniaki inne, ale pachną składowalnią ziemniaków.
Przechowalnią.
Przechowa... Jezu! Im dłużej je wącham, tym gorzej.
Ale to nie jest takie puree, to są takie ziemniaczki potłuczone fajnie.
Nie. Tak. To są potłuczone ziemniaki. Aha. Tamte mi bardziej smakują, bo te mają...
Bo, bo tam było dużo soli.
Te mają jaki posmak tej, tej piwnicy, taki z tyłu. Mięso lepiej smakuje niż...
Niż wygląda?
No, aha. Ziemniak pod mięsem jest lepszy, bo, bo mięso puściło sok w ziemniak. Zjedz ziemniaka z tego rejonu.
Ale to jest ziemniak.
Czekaj, bo ja nie o tym mówiłem. Nie jest kwaśny?
Ty mówisz kwaśny?
Jezu, dla ciebie nie jest kwaśny?
No dla mnie jest lekko słodkawy teraz.
Jezu, ty jesteś naprawdę chory.
O cholera, co tu się dzieje? Nie no to jak? Zdania ekspertów są podzielone. No to ktoś się inny musi wypowiedzieć.
Kuba, weź ziemniaka spod kotleta. No kwaśny, że wygina.
Jest trochę.
Trzeba iść do domu. On jest kwaśny, to kwaśny taki, że już aż tak podkręca lekko język.
No. On jest kwaśny, że wygina.
Kwaśne bardziej, ale to jest taki słodko-kwaśny smak.
Wyjaśniłeś!
Zrobiłeś najgorzej, co mogłem. Ale dziękuję. Nic więcej nie... To ale... będzie najlepsze. Nie, już nie dodawaj ale, wiesz? To jest jak w do... zagraj pauzą i po prostu wyjdź. I to będzie takie, wiesz, że zagrałeś, miałeś rozwiązać, powiedziałeś jego, jego i my nadal się będziemy kłócić.
Kurde, ale to no...
I wyszedł. Jest kwaśne, dawaj buraka. O.
No i co mnie imputuje, że już niedobre będzie?
To są, powiedz co chcesz, to są najgorsze zasmażane buraki, jakie jadłem w mojej karierze kulinarnej. Ja tutaj daję, bo mi się nie chce rozwijać. Ja tu daję dwa, bo ja tego dania nigdy nie kupię.
No i zdenerwowaliście mi Marcinka. Fajnie, dzięki, super, zajebiście.
No, super. Kto to robi, nie wiemy.
No i ja też dam dwa, a to już w ogóle jest klasyk. Z puree ziemniaczanym, marchewką i groszkiem.
Nóż do wbijania i krojenia. Tu się inaczej kroi, tu jest ten kawał, widzisz, Kuba, nie? To jest znane, bo to jest chyba z kurczaka, tak? To jest ten ziemniak, którego my znamy. Nie jest kwaśne i jest fajnie słone. Tutaj masełko i patelnia. Mięso jest najlepsze, ale jest tak dużo panierki mocnej.
Nie, a to mięso, mięso jest takie...
Niedobre dla ciebie?
To nie jest, to nie jest takie z włóknami, to jest chyba już takie jak nugget przemielone. Nie czuję, że ono jest takie, ono nie ma struktury faktury.
I tu ma być bez przypraw.
No.
Hmm. To jest ten miks sote, to jest wspomnienie babci, jakbyście mali i wam gotowała.
Ale jest dobry, bo y, ten groszek jeszcze czuć. Nieraz jak jest rozgotowany, to czujesz tylko marchewkę.
Tak. To jest dla mnie okej danie. Ja, żeby nie świrować, daję piątkę, bo mogę to spokojnie jeść. Pytanie.
Tutaj dałem cztery, ale to jest lepsze.
Lepsze? To jest lepsze.
To pięć.
No i się zgadzamy. Tajskie red curry z filetem z kurczaka, pędami babusa, bambusa i ryżem jaśminowym. Uuu, ja tu widzę butter, wiesz? Zawsze patrzymy przy ryżu tym czystym widelcem, czy to jest... Uuu, fajny, bardzo fajny ryż. O kurde, ty, co wy mi tutaj? To jest koniec mięsa?
No weź, no że...
Ty widzisz to?
Ale, ale spokojnie, wypełnili fasolką.
I bambusem.
Nie, bambusem. No nie słony.
Pachnie plastikiem.
On chciał być sypki, ale gdzieś tam się po drodze skleił.
Ale nauczyliśmy się te dania z ryżem oceniać, jak przelejemy zawartość sosu do ryżu. Bo to nie jest cel zjedz go sote.
Tak, bo nieraz mówiliśmy, że ryż paskudny, przelaliśmy, było pysznie.
Tak. O, nic nie powiem.
Nie no, kurczak spoko. Tylko, nie wiem, on pływał w dieslu czy ropie.
<laughs> Już myślałem, chciałem, chciałem już powiedzieć, że jesteś chory.
Co to jest za sos, kurwa? Nie, bo kurczak ma fakturę, on jest miękki nawet, nie jest suchy, ale ten sos to jest z baku paliwa.
To jest najgorszy butter chicken, jaki jadłem. To jest najgorsze red curry wśród wszystkich butter chickenów, jakie jadłem.
Inaczej, gdyby to by się nazywał butter chicken, to byłby najgorszy butter chicken ever, ale to jest red curry i też nie jest fajnie.
Tak. Tak, a teraz red curry. Mhm.
Czyli...
Jakby się komuś sok pomarańczowy tu wylał.
Dobra, czyli z ryżem też nie chce się połączyć?
I w ogóle ten ryż nawet nic nie zmienił.
Dziewięć. Tylko trzeba odwrócić.
Sześć.
Sześć.
Dobrze. Ja daję czwórkę, tylko się tłumaczę, bo ja wierzę, że to mogłoby mieć dla kogoś ósemkę. I teraz będzie butter chicken. <laughs> Sztabuś, to bierz widelec, bo my to znamy. Ten ryż będzie ten sam.
To samo. Jeden ryż dla wszystkich.
Ile jest tego butter chickena? O, więcej!
Czemu ten butter chicken nie ma koloru buttera?
Ale niedobry kurczak. Wiem, o czym mówisz. Ja wcześniej tego nie miałem.
Taka guma.
Jezus Maria, śliska śląska.
O.
Ja bym powiedział, że to jest dobrze zrobiona krewetka, a nie kurczak.
Tak jak niektórzy mówią, że ale pyszne mięsko rozpada się w ustach. Okej, ja was rozumiem, ale to rozpada się w negatywny sposób.
Ale wyprzedziłem fakty. Najgorszy butter chicken, jaki jadłem przez ostatnie tygodnie. Ja tego nie oceniam jako butter chicken, tylko jako danie gotowe. Ja dam tutaj cztery, a ty trzy.
Trzy.
Ciepłe tematy zakończone, panie Sebastianie.
I teraz będzie chłodno i ozięble.
Tak, ale pech chciał, że pierwszy, który wzięliśmy do ręki jako obiad, no, deklasacja. dziesięć, dziewięć, cztery, dziesięć, siedem, piętnaście.
No ale w tej chwili przy takiej konkurencji dodałbym nawet siedemnaście.
W każdym bądź razie lecimy dalej e, z tymi rzeczami.
Tak, no.
Kanapki czy sałatki? Nie, tu warzywka za zdrowe jeszcze. Tu od rana żabkę to trzeba pojechać jakoś ostro, co?
No daj tą kanapkę, tą ciopalu. Ona jest ładnie wypełniona, kwestia jak smakuje.
No taki nuggets po prostu.
O nie, to jest to mięso takie.
Barbecue, pikantny strips z kurczaka, cebula dymka.
O nie, jak pikantny.
I jedna papryczka.
Bułka mi się do podniebienia przykleiła.
Nie.
To jest ten typ bułki. Taki, wiecie, mięciutki, ale się przykleja.
Stopień ostrości jest dla mnie idealny. Jeden z lepszych sosów barbecue, jakie lubię, jakie jadłem, dlatego że ja nie lubię sosów barbecue. Myślałeś, że będzie do dupy?
Tak, chciałem się hejtować. Mówię, wrzucam na ciebie zaklęcie hejtu. Okazuje się, że jest dobra.
Zobaczcie tu, jaka fajna cebula.
A to nie jest surowa cebula.
Nie, pieczona. Ona jest upieczona.
Byłaby tragedia, gdyby była surowa.
Tak, upieczona cebula. Mm.
I need cebulę.
Cebula turbo chrupiąca, w ogóle nie ostra i nie cebulowa. Dla mnie to plus, bo ja nie lubię cebuli za bardzo. Lubię tylko taką pieczoną, smażoną. Na pewno lepszy jest kurczak w każdej niż szynka.
Ja cię bardzo przepraszam, wiem, że tak się nie robi, ale ja żebym kurczaka nie miał. No tamten kurczak był lepszy.
Ale ten też jest bardzo sztaba, okej.
Ale mam takie wrażenie, jakby był taki niezrobiony. On jest zrobiony. On jest zrobiony, to nie jest tak, że to jest niedogotowane.
Wiesz,
Ale jest takie wrażenie, którego nie mogę się pozbyć.
dla mnie bardzo dobre. Nie mogę nie powiedzieć nic złego o tej kanapce. Andaluzyjska, szynka, ser, zielona cebulka. No, zapraszam koledzy. Ja chyba ją najwięcej razy w życiu brałem. Bo ona mi się kojarzy, jak ją jem, to mam normalnie, człowieku, traumę długich podróży samochodem na głodniaka.
To jest kanapka uniwersalna. Jak zrobić kanapkę, żeby smakowała jak, żeby zjadło ją jak najwięcej osób?
Kończyłeś liceum dwadzieścia lat temu i masz takich znajomych, których spotykasz w markecie po dwudziestu latach i mówisz, dobra, pójdę sobie półką obok. Ale masz takich znajomych, co spotykasz ich po dwudziestu trzech latach i nie uciekasz w drugą półkę, tylko idziesz i się pytasz, hej, co u ciebie? To była ta bagietka na tych zakupach. Jest ta znajoma po dwudziestu trzech latach, zagadasz dwie minuty i idziesz dalej.
No powiedzmy, że to jest dla mnie bardziej taka znajoma, co y, zrobisz cześć, cześć i od razu robisz ten y, ruch ciała, udając, że nie masz czasu i śpieszysz się po serwis.
Tak? A nie, że chociaż trochę ją lubisz, że ona widzi, że się uśmiechasz? A pokaż tę cześć do mnie.
Ja mało, ja mało osób lubię.
Jakie to jest cześć?
Siema.
A, czyli to fajne te cześć.
Ale robisz siema i wzrok ci ucieka i patrzysz już w półkę, nie?
A, że, żeby on się nie zatrzymał.
I on nie zdąży, on nie zdąży zagadać.
Tak, tak. Jej, jego mózg się zatrzymuje na ułamek sekundy.
To, to jest tak zwany atak wyprzedzający.
Tak. Znana, standardowa kanapa, którą każdy w życiu raz pewnie będzie miał okazję zjeść. Barbecue, jaka ocena? Ja swoim już napiszę, żeby ci nie insynuować.
Dam siedem.
Ja dałem sześć. sześć i siedem. Moim zdaniem bardzo uczciwe oceny.
Siedem.
Znamy tą kategorię. Grillowa.
Ale też daj siedem. One, wymieniałbym je w sklepie.
E, tak, i ja też dam sześć i siedem. Ale wiesz dlaczego? Dlatego, że po prostu sobie zarezerwowałem na jakąś taką suszony pomidor, rukola.
Jak ta panini. Jak to panini.
Tak, takie coś sobie wyższe oceny zarezerwowałem. A tutaj ja daję piątkę. Ja ją spokojnie mogę jeść, spokojnie mogę jej nie jeść. Jestem głodny, nie będę głodny. Tyle historii.
Cztery.
Okej, wszystko wiemy.
W ogóle uważam, że sałatki są jednymi z najbardziej w pewnym sensie rozrywkowych dań.
Dlaczego? To ja wiem, że to będzie fa- fajna jakaś myśl.
No, no, no bo zawsze w reklamach babka jak jest gdzieś przy sałatce, zawsze taka <laughs> roześmiana.
Tak.
Dobra karma to może być dla kota.
Dobra karma.
Nie podoba mi się ta nazwa dobra karma, nie?
No nie, no dobra.
Ja mam koty i idę na przykład do zoologicznego, mówię, pani co, poproszę jakąś dobrą karmę.
Nie.
I ona by mi dała taką sałatkę, no puknijcie się.
Słuchajcie. Kto jak kto, ale my jesteśmy najbardziej wyluzowanymi czterdziestolatkami, którzy są w tym pokoju. No bez jaj, nie? Ja lubię zabawy słowne, ale dobra karma to jest fajne na jakieś takie kurde żarcie dla, dla młodych ludzi, oprócz zwierząt. Sałatka w stylu włoskim z kurczakiem i pesto. Fajnie, bo nie jadłem gotowej z pesto. No serek dobry. Oliweczka. O kurde, ja nie lubię czarnych oliwek, ale ta siedzi.
Jak nie lubisz czarnych oliwek?
Nie lubię, lubię tylko zielone. Kurczak.
Czarne są lepsze.
To jest ten taki mokry, wędzony.
A to nie są te, nie jest ten twój kurczak, co ty kupujesz w tych?
Ta, tak, tak.
Ty, no to, to twój kurczak taki, ten cały taki.
Tak. To jest tutaj dobre. Na dole jest ten makaron. Spróbujmy go sobie.
O kurde, ile tego makaronu jest?
Spróbujmy sobie go osobno. W ogóle bez niczego robiony. Ale pesto, kurde, fajne. Bardzo smaczne, dużo sera, czuć orzechy, bardzo fajne pesto. No nie jest to najpiękniejsze, ale biorę pomidora, biorę to, biorę makaron. Bardzo poprawne. Nie, bardzo poprawne, u mnie to piątka.
Ktoś tak mówi. To pesto tutaj ratuje wszystko.
Mm. Dobra, bardzo mm. poprawny plus. Kurde, ale się miło je, jak wie się, że nie te gówna, nie?
Dobra. No może bym jednak troszeczkę posolił ten makaron, ale to tam.
No.
To takie dopierdzielanie się na siłę. No to jest gotowa sałatka, która jest spokojna.
Sałatka z kurczakiem i makaronem. Jaka fasola? Nie wiem takiej fasoli. Jak, jak, z dzie- jak z dziecka, jak tą zrywałeś ze strączków.
Nie smakuje ci jak y, baby boob?
Spróbujmy jeszcze tylko serek.
A co, myślisz, że to jest y, kanapkowe, a nie feta, nie?
Dla mnie dobry. Można zjeść, ale, ale nie trzeba.
No spoko, ale tamta lepsza.
To jest słodka, ta marchew, ten sos majonezowo-keczupowy.
Ale jak jesz sałatkę, nieważne co masz w środku, i do tego sos majonezowy, to już nie masz takiego poczucia fit. Chodź, będziemy porównać do samochodu.
Skoda Fabia z zerdzewiałym nadkolem. Że dojedziesz, że jest posłuszna tobie, że odpala jak potrzebujesz, ale tyle. Wsiadasz, wysiadasz, jak zamykasz drzwi, nigdy się za nie obracasz. Nigdy.
To jest każdy znajomy, który mówi, że teraz jestem fit, ziom, słuchaj, mam plan, harmonogram tutaj, yy, na ryneczku się zaopatruję, ty mówisz, kurde, wreszcie wziął się za siebie. A potem patrzysz i wszystko z majonezem.
Sałatka numer trzy. Na dole jest kasza bulgur
Z serem solankowym.
i jest sos. Sztaba, daj widelczyk, bo ten sosik... O kurde, jaki smaczny, ale dobry. Słuchajcie, ale tu jest tak, słonecznik, buraczasy i ten ser solankowy, czyli nie mogą pisać feta, bo po prostu jest taki.
Ser solankowy. Feta jest nazwą własną, jak, jak oscypek.
Tak. Dobra, wysypuję to tu.
Tu nie ma mięska.
Nie ma mięska.
No dobra.
W ogóle serek z innej partii niż tamten, bo słony. I tu jest inna słodkość niż ta słodkość. Ta słodkość jest od kucharza, a tamta po prostu.
Niby normalna, ale coś mnie w niej kręci.
Ale chce się sięgnąć. Bulgur robi robotę. Bardzo dobra. Ja mógłbym ją jeść na zmianę jedynkę, trójkę.
No, sałatka z pesto bardzo dobra. Zasługiwała na ósemkę, ale dostanie siedem.
Okej, ja jej daję osiem. Tej, szczerze, ja jej nie kupię. A jak ja czegoś nie kupuję...
Jak Marcin czegoś nie kupuje, to to plejtuje.
Nie. Nie, nie to, to znaczy, że to jest poniżej pięciu na pewno, bo pięć mogę kupować, ale dam cztery, bo jak...
Trzy.
cztery, trzy, bo ktoś by mógł dać trzy, dużo mówi. Tu rozumiem, bo już powiedziałeś co, a ja tą ustawię oczko niżej od tej, ale będę je jadał na zmianę. W ogóle nie wiem, czy sobie nie zrobię takiego cateringu. siedem i osiem.
Gony.
Ale yy, yy, przez osiem i siedem i siedem i osiem wyszło to, co trochę mówimy.
Tak, ale one są zamienne te dwie, no.
Zamienne, zamienniki, dobre produkty. Szybkie podsumowanie tego, co byście wiedzieli, co warto brać. Lecę od dołu, trochę będziemy przypominać. Ten kotlet mielony z ziemniakami, taki...
Jędruś z żabki.
Te ziemniaki były gorsze niż te, które myśleliśmy, że są słabe. Cztery punkty, dwa i dwa, to dużo mówi. Sałatka zdobyła siedem punktów, takie udawanie, jak po prostu zapłacić za prostytutkę i się przytulać, nie? No uwaga, butter chicken, jeden ze słabszych, który jedliśmy, siedem punktów, dziewięć punktów, to były jędrusiowe i dziesięć. Takie obiadko i obiadki.
No, dziesięć na dwadzieścia to jest takie, wiecie, zjem, nie zjem, nie?
Tajskie curry dziesięć punktów z tym taką gwiazdką, że jak ktoś lubi, tak, jak ktoś lubi tajskie, to da dużo wyżej niż...
Z kafirem.
Źle ułożyłem, ponieważ to ma po dziesięć, a jeszcze przed tymi dwoma produktami była ta, ten Tomcio Paluch.
Czemu? Jezus Maria, nie dość, że ta kanapka była słaba, to jeszcze próbuję oszukiwać w punktacji. No, no.
No co, dałeś jej cztery, a taka słaba nie była. Grillowa z kurczakiem.
Słaba.
To już są produkty, które ja bym już rekomendował, żeby sobie wziąć, spróbować. Punktów trzynaście, tu punktów trzynaście barbecue strips.
No to dobre były kanapki.
Tak, te kanapki dla nas były najlepsze. Do tego, uwaga, to, to, to jest najlepszy gotowy obiad.
Najlepszy obiad.
piętnaście punktów.
Zdecydowanie.
Yy, schab grillowany z pieczonymi ziemniakami i zasmażaną kapustą. To było bardzo dobre danie. Mięso bez panierki. Tu jest piętnaście punktów, piętnaście punktów, piętnaście punktów. To jest trójca ex aequo.
Tak? A, no.
Yy, sałatka z burakiem, nazwijmy to fetą i słonecznikiem oraz sałatka z pomidorkami, makaronem, oliwkami i pesto. Taka trójeczka, kanapeczka na drogę. Jakbyś sobie wymieniał, złożyłbyś sobie...
Nie no, no to.
Tak, tak.
To jest takie, co można sobie wymieniać, no.
Tak, tak, tak. Złożyłbyś sobie to codziennie. E, Napiszcie nam koniecznie kolejny sklep. Koniecznie napiszcie nam, skąd dania gotowe kupować. My dziękujemy. W pełni najedzeni. Zapraszamy Was do innych odcinków.